Jeszcze.
Уже все.
<laughs> Lol. Fleszuję górą. A, kurde. Jest ten. Dobra, wrócił już stream. E, czemu go nie było? Nie wiem.
Skąd ten gościu wiedział, że ja tam jestem?
<laughs>
Ten pierwszy u mnie. On wszystko kurwa wie. Zostało temu ostatniemu siedem H P, co miała.
O. Dobra.
Nie no, żart jakiś ten gościu, naprawdę. Skąd on tyle wie?
Nie wiem, dziw dziwne to było. W ogóle stream, stream mi się rozłączył jakąś godzinę temu. I nie chciał się połączyć, ale już działa. Czyli jakoś od początku Rankeda nie było nagry-, znaczy nie było streamowane.
Бля.
A gdzie wy... Aha. Bomba na B.
Easy. <laughs> G G. <laughs> A ten co? Dobra, kończymy to na szesnaście jedenaście. Dobra, C T jest odsmokowane.
Ałaj.
Ja jestem w C T. Aj, yy, jest minus pięćdziesiąt osiem.
Uff. Ile aug? Aha, nie, bo on dostał banie. To w ogóle zadałem gościowi augiem sto dziewięćdziesiąt jeden w trzech.
<laughs>
Znaczy augiem, scoutem.
A, scoutem. No, scout bierze po pięćdziesiąt, chyba że w nogi to...
Po sześćdziesiąt cztery z tego co pamiętam.
No, no, jakoś tak.
Nie blocz.
Palace maybe.
I short jest short.
Widzę, widzę. Słyszę, znaczy się.
Jungle, jungle, jungle.
Dwóch jest dżungla, dwóch jest dżungla. Two on, two on jungle. Obydwóch jest, obydwoje są w dżungli. Nie ma, nie ma shorta.
forty H P Tetris.
Ode mnie minus dwadzieścia siedem.
You have scout, man.
O, strzeliłem! Strzeliłem!
Nie, u mnie nie było, u mnie nie było, że strzeliłeś. <laughs> Ten zoba.
Nie wiem, nie, nie umiem w tego C S a już grać.
Chodźmy, a. Dobra, wjeżdżamy chyba.
A! Konektor jest. <laughs>
Ja pierdolę. Co się tam z kosą bawił?
Nie ja. <clears throat>
Ja kurwa nie wiedziałem, czy strzelać tam, czy nie strzelać, to widzę. Jeden biega z kosą, drugi biega z kółką. No nie. Nie jest kurwa C S. No jakieś żarty chyba. W dwadzieścia siedem kili w ogóle, gdzie ja tyle najeba.
Nie wiem. Ale to, <clears throat> co się tam zdarzyło, to nie wiem. Też. Yy, zasmokuję C T, dobra? Kur... Co to za flash był?
Aha. Przez przypadek gościowi banie strzeliłem, bo wbiegli w C.
Lol. Y! Aha, przez smoka dostałem.
He's left side.
One is city. City, city. <laughs> Ten do niego, ten, a ten mu pestkę.
Aha, no kurwa i ten znowu.
No nie. No nie.
We need to win, guys!
Yes. And subscribe my channel.
Yes, we need to subscribe your channel.
Ja pierdolę.
<laughs> Spamuję tym. Okej, we go B. <clears throat>
Go be and subscribe your channel. Yeah, go be.
Subscribe to PewDiePie, nie? Nie.
Dobra.
Pff. What the fuck?
Really?
Ej, nie, dobra, ja go reportuję w tej chwili. Yy, to jest ten taki... Ten drugi. Co to było?
Aha. Zostałem sam.
No.
Streamer, which guy is kill you? Which guy?
Um, the second one, um, green in the city.
Patrz, ten znowu z Free Fire'em wylatuje, jakby wiedział idealnie.
No.
Nie, gościu jakiś, nie wiem, na W H ma czy chuj wie co. Wszystko kurwa wie.
No, nie wiem. Ale to, to moje też było dziwne. Przecież on mi pestkę pierdyknął. Nie, że full auto puści, tylko pestkę w łeb. Przez ścianę.
Aha.
Serio?
City. Two guys city.
Ja tam trzy buły sprzedałem na C.
No kurde, no... Tak, trzy buły na C T. Spoko, że tam jeszcze trzech jest.
osiemdziesiąt trzydzieści.
Shit. To nie ja.
Gościu ma czterdzieści kili, nagle się tak o kurwa odpalił na niej dużego.
Mm.
Dlatego kurwa w C S a przestałem grać, bo w każdym meczu praktycznie, praktycznie cheater. To się nie opłaca nawet.
A tam.
Chyba że na Faceicie.
Ale na Faceicie są znowu takie koty, że...
Last round.
Znowu pod ta A idziemy.
Может, как тут на Б?
Go B maybe.
Я пойду туда.
Aha. Nie, nie, nie. Cii.
Zraszował rampę.
Flashował tu. Ty. Króci chyba.
One for sure. Сука!
Ja pierdolę.
Зеленый чекай, блядь, базу.
To twój flash?
Nie. I chuj.
Aha.
Wcelowanie.
No, super, nie?
Ten gościu się odpalił na ostatnie rundy, kurwa, żeby wygrać.
No, co z tego? A i tego, z tego odpalonego jeszcze ubiłem, ale już wiesz, ciężko. Dobra, no to co? Ja to ogólnie będę kończył. Co do y, ten to... O, ty. Na dwudziestolecie C S a dostałeś skrzynkę.
Jak ja mam stąd wyjść?
Disconnect po prostu. Yy... Kurde, jakby ci to powiedzieć. Nie, <laughs> ten pod escape'em. Dobra, no to ja kończę streama.
Jak ja mam